Okej, okej, okej. Kochani, witam was ponownie, już troszeczkę lepszym, lepszym tutaj humorku, tutaj w lepszym e, stanie zdrowotnym, kochani. Na samym wstępie przypomnę wam o kodzie szesnaście dam, kochani. Bez tego kodu, no nie ruszajcie się nawet z domu tak naprawdę, bo po co? E, szesnaście dam, jedenaście procent od depozytu, cyk, i możliwość zakręcenia takim super kołem z bonusami. Kochani, pięćset dolarków dzisiaj, dzisiejszy balans. Ostatnio przegraliśmy z Kretesem, no ale prawie trafiliśmy lorkę, tak. Prawie trafiliśmy rol, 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 nie umiem gadać. Pozdro. Dobra, skrzynka magik, pięćdziesiąt dwa dolarki, kochani, na pierwszy strzał. Spoczko, spoczko. Pierwszy proficik w końcu, nie? Pierwszy proficik. Otworzymy sobie może dwa Night Dusty. Ale tutaj musimy za chwilkę przystopować, bo, bo troszeczkę żeśmy poszarżowali. Już mamy trzysta osiemdziesiąt sześć dolarków tylko. Zrobimy sobie może jakąś taką, kochani, w miarę bezpieczną yy, bitewkę, jaką za siedemdziesiąt dolareczków. I sprawdzimy tą yy, nową, yy, kochani, yy, skrzyneczkę. Weźmy sobie pięć takich. sześćdziesiąt siedem i chyba nic nowszego nie ma chyba, nie? Factory New, Platinum Knife było, wszystko było. E, Okej, no to sprawdzamy, kochani. Oczywiście w bitwie tej będzie towarzyszył nam e, nie kto inny jak bot Ksawery. <coughs> Ostatnio nas zjadł. Także teraz no musiałby oddać, tak, musiałby oddać. Zaczynamy my z plusem, siedem dolarków. Ale nawet nie pamiętam, jak to jest wygrać bitwę, nie? Nie pamiętam, jak to jest wygrać bitwę i na razie ku temu nie zmierzamy. <clears throat> Bardzo niedobrze jest. Bardzo, ale to bardzo niedobrze jest. On cały czas tutaj plusuje, ale może w ostatniej skrzynce. No nie no, ta petka na pewno nie będzie kosztować więcej niż on ma. I przegrywamy sto czterdzieści jeden dolarów, kochani. Nie za dobrze, nie za dobrze. Jest naprawdę, kurczę, nie za dobrze. Musimy chyba otworzyć jedną skrzynkę red, mi się tak wydaje. Cyk. Zobaczymy, co nam tu wypadnie, a wypada nam... No chyba te... To by było lepsze, ale pięćdziesiąt cztery dolary też nie jest złe i możemy otworzyć również skrzynkę Platinum, moi drodzy.
Hemoglobinka. piętnaście dolarków, także mega, mega spoko. Były lepsze skiny obok, były no. Ale niestety, niestety. Tej skrzynki też nie kojarzę. Otwórzmy sobie ją pięć razy, dwadzieścia pięć dolarków za takie, za takie otwarcie. No może tu polecieć złota skórka, ale okej. Dobra, to dużo chyba tych blazów leci, tak? dwadzieścia pięć dolarów z lekkim y, tam plusem, z centami. Także myślę, że spoko. Może, kochani, otworzymy sobie trzy takie y, kliknięcia, damy sobie na Jokerze. Popatrzcie. siedemnaście dolarków, ok, to jest plusik. No, dostaliśmy w dobrym stanie, Factory New. Chciałem kliknąć Train Again, ale nie wiem, dlaczego nie kliknąłem. trzydzieści dolarków. Ok, jest bardzo fajnie. I dwadzieścia sześć. Trzy kliknięcia, trzy na plus, kochani. I zróbmy z nich e, kontrakt. E, pięćdziesiąt, nie, siedemdziesiąt cztery i możemy osiemdziesiąt dziewięć albo sześćdziesiąt. Także albo mały plus, albo duży. Yy... Okej. No nie jest najgorzej, nie jest najgorzej, tak? pięćdziesiąt dziewięć dolarów mamy. Także troszeczkę przepaliliśmy teraz, kochani. Hmm, co by tutaj e, zrobić, moi drodzy? Co by tutaj zrobić? Otworzyłbym sobie skrzynkę Music. Ona jest taką zdrajczyni trochę. Trochę jest taką zdrajczyni, bo ona lubi dać, zobaczcie. Zobaczcie to, co się podziało. dwadzieścia dziewięć dolarków, a daliśmy dwadzieścia jeden. Także jest plusik, jest plusik. Musimy otworzyć jeszcze coś za trzysta dolarków, żeby odblokować tutaj tego Elite Case'a, z którego lecą, kochani, naprawdę już mocne skórki, nie? Mo-, można nam się trafić szrot albo coś bardzo dobrego, także <coughs> warto do niej dotrzeć. Okej, zobaczmy sobie taką kolekcję może dwa tysiące piętnastego roku. Takie, yy, ta, yy, takie, jakby to powiedzieć, stare skiny, no ale yy, on chyba nie będzie dużo kosztował, okej. Myślałem, że będzie mniej. Czy to jest skrzynka, na której my tylko plusujemy? Może ten y, M K nie będzie kosztował? dwa pięćdziesiąt. No nie jest to duży minus, to jest tylko strata tylko dolara, moi drodzy. Okej. Ale to lecą same takie średniaki, średniaczki. Oj, oj, oj. Dobra, otworzymy trzy, kochani, zadyszkę.
Okej. No już nam się zwróciło. I to bardzo fajnie. szesnaście dolarków, kochani. szesnaście dolarków. A my, kochani, robimy teraz bitwę y, ostateczną i zrobimy ją na trzech, żeby się troszeczkę odbić. Myślę, że jak mamy y, sto trzydzieści dolarków, to za y, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć dolarków damy sobie music case'y. Ok, mamy dać trzy. I damy sobie skrzynkę green. No ostatnio nam to nie dało, taka formacja. <coughs> Także może teraz da, no zwiększyliśmy, będziemy walczyć na trzech, tak? Czyli mniejsze szanse <clears throat> na wygraną, ale więcej do zgarnięcia. Okej, dostałem najlepszą płytę na start, kochani, żebyśmy utrzymali tą przewagę. Jak na razie tutaj są takie, no właśnie, właśnie, są takie jedne płyty, które dają po prostu tyle kasy, że naprawdę fajne można sobie zrobić profit, ale kolejne siedem dolarów, także dużo straty nie mamy do Nice Duda, ale żeby Nice Dude nic nie trafił, a my coś kozackiego. No i tyle. I tyle, no trafia y, Emeralda tutaj, y, tak zwanego y, C Z-kę, sto sześćdziesiąt dziewięć dolarków, kochani, i mi nic nie mamy do powiedzenia, no. Kochani, kolejny raz, y, w sumie tak patrząc, y, bitwy nas po prostu zrujnowały, nie? Także, kochani, lepiej chyba sobie przyjść tutaj, pootwierać jakieś skrzyneczki czy coś. Właśnie w takim czymś, myślę, bym y, tutaj próbował na waszym miejscu. A ja jeszcze otworzę raz dla was tutaj to przepiękne y, dzieło G G Dropa. pięć dolarków. I kochani, zobaczmy, ile jesteśmy w plecy, ale obstałem, że nie mało. Nie mało, trzysta dwadzieścia cztery dolarki, no nie jest za dużo, nie jest za mało, także yy, kochani, nie jestem jakiś zrażony. Jesteśmy w stanie jeszcze z tego coś uciułać, ale to już, kochani, w następnym odcinku. Yy, żegnam was z kodem szesnaście, dałem jedenaście procent do depozytu oraz możliwością zakręcenia kołem z bonusami. Trzymajcie się, elko.